Moi umiłowani synowie i córki, w tym dniu pozwólcie, że przyniosę wam słowa błogosławieństwa, miłości i nadziei. Patrzę na każdego z was sercem przepełnionym bezwarunkową miłością. Wiedzcie, że nie jesteście sami, ponieważ zawsze jestem obecny, otulając was moimi boskimi ramionami, prowadząc was ścieżkami światła i mądrości. Dziś chcę, abyście patrzyli w przyszłość z odwagą i determinacją. Chociaż świat może wydawać się burzliwy i niepewny, wiedzcie, że wiara jest światłem, które rozświetla ciemność, a nadzieja jest paliwem, które podtrzymuje płomień miłości płonący w waszych sercach. Pamiętaj, że każde wyzwanie, które napotykasz w swoim życiu, jest okazją do rozwoju i nauki. Nie bój się burz, które staną ci na drodze, ponieważ, jak najsilniejsze drzewa, znajdziesz siłę, by stawić opór i wzrastać nawet w obliczu przeciwności losu. Błogosławieni ci, którzy praktykują współczucie, życzliwość i empatię. Napisz: Boże, kocham Cię z całego serca. Mój synu, wyciągnij rękę do innych, bądź jaśniejącym światłem w życiu potrzebujących i bądź świadkiem, jak miłość i hojność mogą zmienić życie i stworzyć bardziej harmonijny świat. Pozwólcie sobie wybaczyć i uwolnić wszelkie urazy lub zranienia, które mogą ciążyć na waszych sercach. Przebaczenie jest potężnym kluczem do wyzwolenia i wewnętrznego spokoju. Ten, kto przebacza, pielęgnuje mądrość i stwarza miejsce na uzdrowienie. Nie zapomnij dziękować za małe i duże błogosławieństwa, którymi jesteś obdarzany każdego dnia. Wdzięczność to postawa, która wnosi do życia obfitość i pozwala dostrzec ukryte piękno w każdej chwili. Bądź odważny w swoich marzeniach i aspiracjach.
Uwierzcie w siebie, ponieważ jesteście obdarzeni wyjątkowymi talentami i zdolnościami. Kiedy dostosujesz się do boskiej woli, twoje marzenia staną się namacalną rzeczywistością. Moje dzisiejsze przesłanie dotyczy odnowy. Zostawcie za sobą to, co już wam nie służy. Otwórzcie serca na nowe i zaufajcie procesowi życia. Jesteś kochany ponad miarę i masz moc bycia źródłem miłości i światła dla wszystkich wokół ciebie. Niech pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie, kieruje każdym krokiem, który podejmujesz. Niech moja łaska i miłosierdzie towarzyszą wam przez cały czas. Pamiętajcie, że jesteście istotami boskimi i połączonymi z ogromem wszechświata. Radujcie się miłością, która was otacza i wiedzcie, że zawsze będziecie bezpieczni w moich kochających ramionach. Z całą moją miłością i błogosławieństwem, Boże. Jeśli wierzysz w Słowo Boże na dziś, zostaw lajka i udostępnij ten film pięć osobom. Bóg zapłać zawsze.